Cześć, tu Diana z Bardziej Lubię Książki Niż Ludzi i dzisiaj pogadamy sobie o zwierzętach, a właściwie o weterynarzach, a raczej powinnam powiedzieć o lekarzach weterynarii. Okazją do tego jest książka Łukasza Łebka Co gryzie weterynarza. Łukasz jest autorem bloga Nie zadzieraj z weterynarzem, a teraz napisał książkę o swojej pracy. I jeżeli kiedyś się zastanawialiście, jak taka praca wygląda, to teraz macie okazję, żeby się dowiedzieć. A jeżeli się nie zastanawialiście, ale macie zwierzaki w domu i do lekarza weterynarii chodzicie, to też koniecznie przeczytajcie, bo dowiecie się, czego w gabinecie nie robić. Ale zanim o samej książce, to trochę historii i garść ciekawostek. Za pierwszego lekarza weterynarii uważa się Urlugale Dinna. Był wymieniany jako osoba lecząca zwierzęta w zapiskach sprzed 3000 lat przed naszą erą z Mezopotamii. Pierwsza lecznica dla zwierząt powstała w III wieku przed naszą erą w Indiach za panowania króla Aśoki, a przełomowymi książkami były dwa średniowieczne dzieła Canon Medicinae Avicenny i Anatomia del Cavallo Carlo Ruiniego. Najstarszą książką weterynaryjną w języku polskim jest Sprawa a lekarstwa końskie przez Konrada Królewskiego Kowala doświadczone, nowo z pilnością przełożone, a najpierwej o poznaniu konia z 1532 roku. Generalnie medycyna zwierząt kiedyś rzadko trafiała do kronik, dlatego że rolnicy byli raczej niepiśmienni, a takie weterynaryjne pisma przetrwały tylko wśród opiekunów cennych zwierząt, no bo zdrowe konie i inne zwierzęta pociągowe miały kluczowe znaczenie dla sprawnego funkcjonowania wielu spraw państwowych, od procesji i świąt po podróże dyplomatyczne i działania wojenne. Za patrona lekarzy weterynarii uważany jest w Polsce święty Eligiusz. Bardzo ciekawym tematem w ogóle jest ludowa medycyna weterynaryjna, bo na przykład na Kaszubach wierzono, że najlepszym lekarstwem przeciwko cholerze drobiu jest odczytanie nad pisklętami Ewangelii według świętego Jana, a w poznańskim wizerunki świętych miały leczyć i odganiać choroby zwierząt. Pierwszą w Europie wyższą szkołę weterynarii założył Claude Bourgelat w 1761 roku. On jest generalnie uważany za twórcę nowoczesnej weterynarii, a jeśli chodzi o naszą rzeczywistość, to w małych miejscowościach i na wsiach kiedyś nie leczono psów i kotów, bo weterynaria miała inne priorytety. Jak autor pisze, wymagano od lekarzy zajęcia się poważniejszymi przypadkami, czyli leczeniem zwierząt gospodarskich. I zmiana nastąpiła po upadku komunizmu, zaczęły się pojawiać prywatne praktyki, weterynaria zaczęła się rozwijać, a lekarze specjalizować i wybierać to, czym chcą się zajmować. I jednocześnie też rosła świadomość właścicieli zwierząt, którzy chcieli po prostu je leczyć. I Łukasz Łebek opowiada nam mnóstwo historii ze swojej pracy. Są anegdotki, są historie ku przestrodze, są historie, z których możemy się uczyć. Jednym z przykładów jest to, że autor jest częściej gryziony przez małe psy, a przecież to nie rozmiar psa świadczy o jego agresywności. Więc o co chodzi? Chodzi o wychowanie, bo człowiek bardziej przykłada się do wychowania dużych psów niż małych. No i jeżeli się nad tym zastanowimy, to coś w tym jest. Zwierzęta mają wyższą temperaturę ciała niż my. Dla psów i kotów średnia norma wynosi 38-39 stopni Celsjusza, a królik będzie gorączkował powyżej 39,5 stopnia. Nos zwierzęcia nigdy nie wskazuje na żadną chorobę. Paracetamol jest dla kota bardzo toksyczny. Zatrucie tym lekiem to jedno z najczęstszych zatruć spowodowanych przez opiekunów. Koci organizm nie radzi sobie z metabolizowaniem paracetamolu i nawet śladowe ilości mogą wywołać objawy zatrucia, a z kolei dla psa toksyczny jest ibuprofen. Upośledza u nich działanie pewnych enzymów o bardzo długich nazwach. Po podaniu psu ibuprofenu dochodzi do owrzodzenia przewodu pokarmowego, a jeśli poda się wystarczająco dużą dawkę, to psa po prostu zabijemy. Produkty z ziaren kakaowca zawierają teobrominę, która jest krewną kofeiny i jest szkodliwa dla zwierząt. Istnieje też wiele produktów, które są dla zwierząt zakazane, na przykład rodzynki, ksylolit, który wchodzi w skład słodzików, ale też gum do żucia czy past do zębów. Zakazane są też cebula i czosnek, które zawierają dwusiarczki toksyczne dla psich i kocich wątrób, a autor wspomina o tym dlatego, że spotkał się z próbami odrobaczania zwierząt czosnkiem czy podawaniem syropu z cebuli w celu podniesienia odporności. Co jeszcze? Dowiemy się, jaka jest różnica między hodowlą a chowem, poznamy leczenie zwierząt gospodarskich, jaki jest związek między stomatologią a gryzoniami i dlaczego gryzonie nazywają się gryzoniami, dlaczego to właśnie szczury stały się ulubionymi zwierzętami do testów naukowych i eksperymentów. Dowiemy się też, że jest około 300 gatunków chomików, że koty zostały udomowione 9-10 tysięcy lat temu i że jeśli myślisz, że twój kot jest złośliwy, to nie jest, jest po prostu zestresowany. Zwierzęta nie bywają złośliwe, one sygnalizują w ten sposób, że coś im nie pasuje. I dowiemy się też, że kolana u każdego zwierzęcia zawsze znajdują się z tyłu zwierzęcia. Ja w sumie się nigdy nad tym nie zastanawiałam, ale faktycznie pies ma 4 łapy, są kolana i są łokcie. Łukasz Łebek specjalnie dla Was też ułożył dekalog weterynarza. 1. Mimo że zwierzę nie potrafi tego wyrazić słowami, odczuwa ból tak samo jak my, a zadaniem opiekuna jest reagowanie na wszelkie niepokojące sygnały, które są często bardzo subtelne. 2. Lekarz weterynarii to zawód, nie powołanie. Chce jeść, ma rachunki do zapłacenia i rodzinę do utrzymania, nie oczekuj od niego pracy dla idei. 3. Ty znasz najlepiej swoje zwierzę, a lekarz to nie wróżka. Mów mu o wszystkich swoich niepokojach i obserwacjach. 4. Każde zwierzę ma swoją stałą rutynę, reaguj na każdą zmianę w jego zachowaniu. 5. Nigdy nie podawaj leków na własną rękę. 6. Jeśli masz pytanie, to pytaj. Lekarz nie odpowie na te niezadane. 7. Jeżeli leki trzeba podawać 2 razy dziennie, to tak mają być podawane. I nie, jeden raz co drugi dzień to nie to samo. 8. Nie wynaleziono jeszcze panaceum i nie ma jednego leku na przypadłość pod tytułem mój pies jest niewyraźny i czy muszę z nim przychodzić. Jeżeli zwierzę jest chore, to trzeba je zbadać. Potem dopiero dobiera się odpowiednią terapię. 9. Nie obserwuj, reaguj. Jeśli zauważysz niepokojące objawy, udaj się niezwłocznie do lekarza. W wielu przypadkach czas reakcji wpływa na rokowanie. 10. Nie przerywaj leczenia, bo jest lepiej. Objawy wrócą szybko i z przytupem. 11. Do gabinetu weterynaryjnego zawsze przyprowadzaj psa na smyczy, a kota oraz inne małe stworzenia w odpowiednim transporterze. Nie pozwalaj, aby twoje zwierzę zaczepiało inne w poczekalni. Większość czekających jest w stresie i może źle reagować nawet na niewinne zaczepki. I jeszcze na sam koniec kilka bardzo ważnych kwestii do podkreślenia. Zwierzęta czują tak samo jak my. Różnica jest taka, że nie potrafią o tym opowiadać. Aby móc leczyć zwierzę, trzeba je zbadać. Nie wydaje się leków na podstawie opowieści właściciela. Kot może zachorować z powodu stresu, a koci katar nie minie nieleczony w tydzień. Weterynarz wie, kiedy kłamiecie w kwestii zdrowia swoich zwierząt. Wiele leków ludzkich jest śmiertelnie trująca dla zwierząt. Lekarze nie diagnozują zwierząt przez internet. Nie nadużywajcie dyżurów świątecznych i nocnych, które istnieją po to, żeby pomagać w nagłych przypadkach i nie, biegunka od tygodnia to nie jest nagły przypadek i kleszcz również nie. Eutanazja to nie jest morderstwo. Jeżeli zwierzę cierpi i nie ma możliwości przyniesienia ulgi w tym cierpieniu, bywa ona jedynym wybawieniem.
Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego, choć jeśli macie zwierzę w domu, to bardziej mam nadzieję, że wszystko to wiedzieliście. Do przeczytania książki bardzo gorąco Was zachęcam. Znajdziecie w niej o wiele więcej wiedzy i też mnóstwo takich prawdziwych sytuacji z gabinetu weterynaryjnego. Jeżeli podobał Wam się ten film, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i koniecznie podeślijcie go wszystkim znajomym, którzy posiadają zwierzęta. I pamiętajcie, w książkach jest więcej.